Siema, nie? Które się nie widzieliśmy. No w sumie rok. Dlatego teraz się widzimy, bo mamy rocznicę tego, że się nie widzieliśmy. Wow! Nie no, tak serio to nie sądziłem, że jeszcze kiedyś się tu pojawię. Może będę się pojawił trochę częściej, może nie. Pewnie nikt i tak nie będzie tego oglądał, ale pamiętajmy, wszystko jest tutaj for fun i tylko dlatego, więc jakby zero presji, zero stresu na jakiekolwiek wyniki. Jak wcześniej troszkę mi na tym zależało, to teraz już po prostu 100% for fun. Czasem może się coś pojawić, więc jeśli byłby ktoś chętny, to zapraszam do subskrypcji, no i zapraszam do <laughs> długo wyczekiwanego filmu. Nara. Wsrałem się.
Ech, już. Szkoda,
Rel.
że nie dostałeś bana.
Spierdalaj.
Nie, ja nigdy nie powiedziałbym nic. Ale powrót, wielki powrót!
No, z banem od razu na dożywocie. Znaczy się powiem tak, mogłem zapisać tą powtórkę, miała pół godziny, ale spanikowałem trochę <laughs> i odsunąłem od razu.
O,
Wiesz, o co chodzi.
brak mentality, brak jaj.
No, jednak kick. Jednak kick. You must do it.
Ale gówno.
Uuuu. Rel.
Się dosłownie zesrałem.
Co?
Co?
Strawberry?
Może w łazience.
Aha. Dzięki za info. Czy może zdjęcie pokaż?
Dobra.
He?
Akurat zawsze robię.
Po tobie bym się akurat spodziewał, że tak może być.
Zawsze się chwalę.
No, wyjdzie no Discorda to zaprosi Kryszano, to myślę.
Bijcie na Discord slash I. Link w opisie.
Nie ma opisów. Kto robi opisy w dzisiejszych czasach?
Nikt, bo nikt nie czyta.
Rel.
Nie chcę!
<laughs> Czego nie chcesz?
Kolacji.
Powiedz mamie, że ja z chęcią przyjmę.
Okej. <laughs>
<laughs>
O, wybiłem. A to babcia była, nie.
A gdzie masz mamę?
Ja nie wiem.
No to niezły jesteś. Nie mam boosta, bo zebrał wszystkie 8.
Ale szkoda, że nie zapisałeś. <clears throat> To już byłby drugi link, który... Nie no, w sumie tam więcej powiedział.
Ty u mnie na streamie mówiłeś N-worda kiedyś?
<laughs> No.
U mnie nie, u jakichś ziomeczków, co do niej graliśmy.
Nie, nie,
To tak, <laughs> tam powiedziałeś?
u ciebie powiedziałem.
Serio?
Co z ProGamerem graliśmy.
Nie. No to chuj to pamięta. Nawet nie wiem, kto to. S? No, tam ci wysłałem.
A jakie fretki?
Ta Sfinasza i Ferba.
To Alfredka.
Aha.
Ue! Ej, dobre to było.
Ej. Za szybko upadłeś.
Ja nigdy nie upadam.
Upadłeś.
Wylądowałem.
Kurwa!
Messi się tam... Nie wiem, co on tam zrobił.
Liga Pepsiego. The best player.
Aż... Ty z da playa. O, na nik... <laughs> Ja nie wiem, czy... Ale ja nie chcę, co było. Tak szczerze.
<laughs> Niechcąco.
Na baby!
Nawet.
Yeah.
Serio? Ale tabowałem, żeby ustawić muzykę i wyszli? Ja pierdolę.
Aż wypiję Pepsi, żeby pójść do kibla później. A o co chodzi?
Pepsi Cola.
O kurde. Coś się zbiera powietrze.
Chciałem powiedzieć, że biegnij, biegnij, tak szybko jakbyś miał się zżygać. Dobra, zapierdalaj teraz.
Ue! Wjechał mi pod koła. Spanikowałem. No dobrze, żartowałem tak naprawdę.
Chciałem dobić, ale nie zeszło na słupek.
Ej, szkoda. Real shit.
Real. Ronaldo!
No nie!
Co?
I can do this.
They can breathe.
No dosłownie.
Uuu. Daję.
O, i, o, a, bang, bang. Daję. Myślałem, że strzelisz po prostu bramkarza.
Fuck. Czarno, żygaj mi tu jeszcze.
No więc to poczułem takiej końcówki, nie wiem, czy znasz.
What?
No jak się gigolo robi.
Kurwa, nie wiem, wiesz, kiedy ostatni raz zrobiłem gigolo? Jak miałem kurwa 3 lata.
Jak byłeś w przedszkolu.
Jeszcze nawet nie byłem w przedszkolu.
Byłeś tak w typie Stewarta Bartona.
Człowieku, ten mem jest już tak stary, jak
Twój stary, pozdrawiam.
jakiś szufia. Ej, nie wiem czemu, ale widziałem kiedyś takiego TikToka, który mówił ci, w sensie porównywał wiek i mówił ci, <laughs> jaki minimalny i slash maksymalny wiek jest dobry dla ciebie do związku.
Jakiego? Jest co? Bo cię przecież...
Jest dobry do związku dla ciebie.
No i jaki?
Dla mnie, no minimalnie to musi być 17. Bo inaczej jest już dziwnie.
Okej. A ile masz lat?
He. He. Ho, ho, 13.
<laughs> O! 21.
O ty kurwo.
Boże. Ale to był żart! Masz 15.
<laughs> Jeszcze gorzej. Cóż wolę to 21.
A ja?
A co ty?
A, czyli tylko swoje tego zapamiętałeś.
Ja się bałbym sprawdzać, ile tobie jest minimalnie dobrze, bo by wyszło kurwa poniżej 15 XDD. Jakbym miał to powiedzieć, to przecież wolałbym trafić do więzienia niż to powiedzieć na głos.
O, jak dobrze, że...
Że ty, czyli Ryszard...
A. Drań.
<laughs> Tutaj się wytnie, tak, nazwisko.
Ale to napisz.
Lat 17,5.
Co ty gadasz w ogóle? Nie mam tylu.
To, <laughs> a ile? 1/3?
No.
Aha. No dobra.
Nie, czekaj, jak 1/3?
<laughs> I powiedz.
Z 12 1/3?
A no przecież sam powiedziałeś, tak to chuj ci chodzi. No 1/3 to 33,3%.
Czekaj, bo... No to tak, tak. Powiedzieć. Prawie. No i co 1/3?
No, tak czy nie? No. Bo powiedziałeś, że połowa to nie, i zgodziłeś się na 1/3, później powiedziałeś jak 1/3.
No...
To ci powiedziałem.
Nie, nie, nie 1/3 w sumie.
No to ile?
No mniej!
A ile to mniej niż 1/3?
Nie.
1/4.
No czekaj. A nie, no nie, no w sumie to 1/3.
Ja pierdolę, no upośledzony się trafił. A wiesz, że masz Alzheimera?
No ale no bo to początek czerwca jest. Co?
Co?
Co? Że co mam?
Alzheimera masz?
Ale co mam?
No.
Ale co mam?
No tak.
Dobra. 1/3.
O kurwy syn.
Nie ma nawet blisko.
What a match.
What a
A?
nice player!
Oho, rozumiem.